Chodziły za mną gofry i dopiero wczoraj Michael mi przypomniał, że my posiadamy gofrownicę. W ogóle naszą gofrownicę dostaliśmy od kogoś, kto miał wyroby w poprzednim mieszkaniu, prawda?
Kto to tam jest, Charlie? Wujek i ciocia?
Pamiętasz?
4 lata temu chyba, tak.
Jak nie dalej, jak nie dalej, ale wiem, że używaliśmy tej gofrownicy dużo właśnie na tamtym mieszkaniu, bo robiliśmy gofry, a
Gałązki. Słuchajcie, właśnie, przypomniało mi się, kurwa! Słuchajcie tego! Wczoraj wstawialiśmy te storki takie, storki wstawiliśmy o Andziaks, pamiętasz?
No, no, no.
Andziaks sobie udostępniła tą storkę u siebie i wysyła mi kalendarz adwentowy.
Pamiętacie, jaką ona miała pirotechnikę na baby shower swojego dziecka? Baba rozjebała całą produkcyjną branżę muzyczną. Fajerwerki, wszystko, jakby to był Sylwester stary.
Jak kurwa na koncercie Behemotów, kurwa.
Dokładnie, no. Albo jak się nazywają?
Na AC/DC kurwa taki pirotechniki nie mają, co ona miała na baby, na ten, na gender reveal.
Przejebane!
Pojebane.
Andziaks to jest gwiazda estrady.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.